Witaj, królu Jamesie.
Co tu się odstawia? Jestem animowany? O! I niższy od Kevina Harta? Nie, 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 nie!
Nie. Co jest, doktorku?
Bugs! Daj przytulasa!
Co cię sprowadza do świata animków?
Koleś z komputera porwał mi syna. To! Co tu się do Matrixa dzieje? Ej! Co zrobiłeś z moim synem?
Jeśli chcesz go odzyskać, musisz zagrać ze mną mecz koszykówki.
Mam grać z tobą w koszykówkę?
Warner Bros. Pictures przedstawia.
Muszę zebrać ekipę asów.
Potrzebujesz drużyny marzeń?
Ja przejmę piłeczkę. Sam spróbuj trafić. Posłałem się do kosza na śmieci.
Odzyskasz swojego syna. Obiecuję ci.
Co się dzieje?
Wyglądam jak milion baksów.
Przed wami Goon Squad!
Serwus! Nie przejdzie, nie przejdzie! O, no i przesła.
Nie jestem kaczką zakładaczką, ale nie postawiłbym na nas centa.
Już w lipcu.
Hej, królu! Za chwilę odbiorę ci rodzinę i wszystko, co kochasz.
Grunt, że nam się upiekło.
Aha, byłbym zapomniał. Wszystkie animki zostaną skasowane, więc...
Uszy do góry! Toon Squad się nie poddaje!
Jeśli mamy przegrać, to w kreskówkowym stylu.
Musisz wygrać ten mecz i odzyskać naszego syna.
LeBron James.
Naprzód!
Ma się ten wyskok!
Królik Bugs.
Jest moc.
Na boisko wchodzi Wiluś E. Kojot. Maszyna wyrzuca z siebie niezliczone ilości wilusiów.
No i pozamiatane.
Kosmiczny mecz. Nowa era.
Potrzebne nam wzmocnienie. Sekretna broń.
Nie gadaj, babcia już stosuje niedozwolony doping.
Niech hejterzy hejtują.
Wkrótce w kinach.